Dziewiąty dzień sierpnia, Krzysztof Trzosek, witam i zapraszam na kolejne w tym sezonie wydanie Ekspresu z Edukacji. Nie udało zatrzymać się będącej na fali Wisły, ale teraz obieramy już kurs na Odrę. W Tychach wszystkie ręce na pokład i jasno określony cel – zdobyć nowy stadion w Opolu i przyjechać na Edukacji z kompletem punktów. Zapinamy pasy i ruszamy w drogę. W ostatnich czterech latach dwukrotnie wygrywaliśmy z nimi aż pięć do jednego i to zawsze w roli gościa. Ogólny bilans spotkań również przemawia na korzyść trójkolorowych. To już jedna historia, bo teraźniejszość mówi, że niedzielny mecz będzie bardzo zacięty. W trzech dotychczasowych kolejkach drużyny G K S-u Tychy i Odry Opole zgromadziły po sześć punktów, co gwarantuje nam dużą dawkę emocji.
Są spragnieni trzech punktów, bo w ostatnim spotkaniu po raz pierwszy w tym sezonie zaznali goryczy porażki. W hicie trzeciej kolejki G K S Tychy podejmował Wisłę Kraków i po bardzo emocjonującym meczu trójkolorowi przegrali trzy do czterech.
Mieliśmy dobre wejście w mecz w przeciwieństwie do tych pierwszych dwóch kolejek. No ale później oddaliśmy im za dużo inicjatywy i złe wejście w drugą połowę, która pewnie była kluczowa na przebieg tego spotkania późniejszy.
Na pewno takiej troszkę chłodnej głowy, zwłaszcza w tym momencie, gdzie złapaliśmy już ten wynik na trzy trzy. Oczywiście nakręciliśmy się, chcieliśmy iść po czwartą bramkę, dostaliśmy takiego wiatru w skrzydła, żeby, żeby ją zdobyć, a, a Wisła nas sprytnie gdzieś tutaj ukarała i przez to nawet nie mamy tego punktu. Na pewno do poprawy jest obrona pola karnego, tak? Kolejny raz tracimy cztery bramki, trzy bramki z Miedzią, teraz cztery bramki. Więc no nie może to tak wyglądać, ale, ale pilnie nad tym pracujemy i, i myślę, że w każdym kolejnym meczu będzie już poprawa i, i mniej tych bramek straconych.
Na pewno czujemy duży niedosyt, bo z naszej perspektywy zasłużyliśmy co najmniej na remis. Myślę, że zabrakło nam, nam, nam niewiele, żeby, żeby co najmniej, co najmniej remis wyciągnąć z tego, z tego meczu. Na pewno ten mecz już został bardzo solidnie przeanalizowany, wyciągnęliśmy wnioski i myślę, że w kolejnym meczu zdecydowanie powalczymy o, o trzy punkty.
Po trzech spotkaniach na koncie Tyszan jest sześć punktów. Przypomnijmy, że w dwóch pierwszych kolejkach podopieczni Artura Skowronka pokonali Miedź Legnica i Polonię Warszawa. Trójkolorowi po Wiśle Kraków są drugą najlepszą ofensywą w lidze, ale wszyscy przy Edukacji chcą poprawić grę w defensywie.
Poprawić zdecydowanie musimy to tracenie bramek i żeby tracić ich jak najmniej, ale już od pierwszego treningu w tym mikrocyklu zaczęliśmy na to zwracać uwagę i nad tym pracować, więc mam nadzieję, że będzie lepiej. A sześć punktów po trzech kolejkach też z trzema drużynami, które grały w barażach w zeszłym sezonie, więc Możemy, nie powiem, że być zadowoleni, bo zawsze chcemy mieć po trzech meczach dziewięć punktów, ale dobry początek i jest się na czym oprzeć.
Myślę, że jeśli chodzi o zdobycz punktową, to czujemy delikatny niedosyt, bo tak jak powiedziałem wcześniej, z Wisłą Kraków liczyliśmy minimum na, na, na punkt. Co do, co do tego, gdzie są największe, największe rezerwy, myślę, że przede wszystkim zgranie drużyny. To jest, dużo mamy nowych ogniw i, i tak naprawdę z każdym meczem, z każdym treningiem jesteśmy coraz lepsi i myślę, że, że to będzie za chwilkę wszystko coraz bardziej widoczne.
Wiadomo, jest niedosyt, no bo jednak chociaż, tak jak mówię, ten punkt z Wisłą, a może i trzy punkty bylibyśmy w stanie, żeby, żeby zdobyć. No ale sześć punktów też, też nie możemy narzekać. Staramy się jak najlepiej przygotować do meczu z Odrą, żeby po tym meczu już było dziewięć.
Tyszanie zakończyli barażowy hat-trick, bo w trzech pierwszych kolejkach grali z zespołami, które w poprzednim sezonie do końca walczyły o awans do ekstraklasy. Teraz na horyzoncie jest Odra Opole, która również znajduje się w górnej części tabeli.
My tak na pewno do tego nie podchodzimy. To będzie kolejny ważny mecz, kolejny ciężki mecz. Odra też punktuje, ma tyle samo punktów co my. Na pewno gra tym samym systemem co my. Jesteśmy też już dobrze przygotowani, przeanalizowaliśmy Odrę, także na pewno jedziemy po, po całą zdobycz punktową.
Tutaj nie ma łatwych meczy, każdy mecz jest bardzo wymagający, czasem bardziej w, w kontekście fizycznym, czasem bardziej taktycznym, ale, ale nie ma też słabych drużyn. Przyznajmy, że, że ta pierwsza liga na ten moment jest po prostu mocna i, i nie ma słabych drużyn, więc z każdym przeciwnikiem musimy dawać z siebie naprawdę maksa.
Podopieczni Jarosława Skrobacza inauguracji sezonu nie mogli zaliczyć do udanych, bo w pierwszym meczu przegrali z Chrobrym Głogów zero do trzech. W kolejnych dwóch spotkaniach Odra zainkasowała już komplet punktów, pokonując Miedź Legnica i Pogoń Siedlce.
Niekoniecznie się gdzieś bardzo zmieniła. Myślę, że na pewno bardzo mocne stałe fragmenty. Na to też gdzieś będziemy zwracać, zwracać uwagę, ale, ale tak jak powiedziałem wcześniej, mamy, mamy swój plan przygotowany i myślę, że przywieziemy komplet.
Tyszanie po raz pierwszy zagrają na nowym obiekcie w Opolu. Itaka Arena to nowoczesny stadion piłkarski o pojemności jedenastu tysięcy sześciuset widzów. Oficjalne otwarcie nastąpiło w marcu i od tego czasu jest to już nowy dom zawodników Odry. Początek niedzielnego spotkania o godzinie siedemnastej. Transmisja będzie dostępna na stronie sport kropka t v p kropka p l oraz w aplikacji mobilnej. Bilans bramkowy robi wrażenie, ale duży wpływ miały na niego trzy spotkania. G K S Tychy w całej historii spotkań wygrywał z Odrą Opole sześć jeden i dwukrotnie aż pięć jeden. Tylko dwa razy na trzydzieści dwa spotkania kibice nie oglądali goli. Najważniejsze jednak, że ogólny bilans przemawia na korzyść trójkolorowych. G K S ma na swoim koncie piętnaście zwycięstw, siedem remisów i dziesięć porażek.
Mają szansę zdobywać cenne doświadczenie i ogrywać się na poziomie seniorskim. Na początku roku G K S Tychy podpisał umowę partnerską z Podlesianką Katowice. Współpraca cały czas jest kontynuowana, a jej efektem są kolejne wypożyczenia młodych zawodników z Akademii Piłkarskiej.
Od tego dnia minęło już ponad pół roku i w tym czasie złożono kilka kolejnych podpisów. Dzięki nawiązaniu umowy partnerskiej z Podlesianką Katowice młodzi zawodnicy G K S-u Tychy mają szansę ogrywać się w piłce seniorskiej i zdobywać cenne doświadczenie.
Mieliśmy okazję sprawdzić się w warunkach bojowych. Na pewno, na pewno duże wsparcie dla nas tutaj jako, jako klubu, który gra w niższej lidze niż, niż nasz mocniejszy partner G K S Tychy. Jest to, jest to bardzo duża sprawa. No przede wszystkim, przede wszystkim um, otrzymaliśmy bardzo ciekawy narybek młodych zawodników, którzy przecierali seniorskie szlaki najpierw w Betclic trzeciej lidze, teraz na szczeblu czwartej ligi. Jest tych chłopaków dosyć sporo. Na pewno, na pewno z naszego punktu widzenia jest to, jest to bardzo dobra sprawa. No, do, posiadamy zawodników z dużym potencjałem, perspektywicznych, którzy mogą się rozwijać, którzy chcą się rozwijać, no i którzy dążą do tego, żeby tym wyznacznikiem ich kariery było, było trafienie z powrotem do, do, do G K S-u Tychy, ale już tego pierwszoligowego, miejmy nadzieję niedługo ekstraklasowego. Myślę, że z naszej perspektywy też dajemy tym zawodnikom odpowiednie szkolenie, dajemy im odpowiednie warunki. Czujemy, że, że dla tych, dla tych młodych piłkarzy gra w Podlesiance jest satysfakcjonująca, że to nie jest no, tylko taki przymusowy przystanek, ale też, ale też miejsce, w którym, w którym czerpią radość z gry w piłkę, no i przede wszystkim szkolą się i doskonalą.
Pierwsi zawodnicy swoje umiejętności mogli doskonalić już w poprzednim sezonie. Teraz tyska kolonia w Katowicach powiększyła się jeszcze bardziej. Obecnie do czwartoligowej Podlesianki zostało wypożyczonych pięciu zawodników. Wszyscy piłkarze są z roczników dwa tysiące piątego oraz dwa tysiące szóstego i część z nich miała okazję trenować już z pierwszą drużyną G K S-u Tychy. Dla rozwoju tych graczy kluczowy jest jednak kontakt z piłką seniorską, a to gwarantuje im przejście do klubu z Katowic. Ponadto na wypożyczeniach w Gwarku Tarnowskie Góry przebywa Tymon Godzic, a w G K S-ie Jastrzębie Piotr Gębala.
Sama idea miała spowodować, że zawodnicy, którzy kończą etap juniora bądź na poziomie juniorskim już wykazują elementy, że jest czas najwyższy do seniorów. Chcemy właśnie tam wypuszczać naszych zawodników i dać im możliwość rozwoju na tym poziomie.
Co do grupy w okresie wakacyjnym, po naszych obserwacjach uznaliśmy wspólnie, że dla tych chłopaków już czas najwyższy, żeby właśnie iść tą drogą i dać im szansę na wyższym poziomie seniorskim powoli stawiać pierwsze kroki.
Podobnie wyglądała droga innych zawodników do bram seniorskiej piłki. Maksymilian Stangret poznał smak wypożyczenia, bo rundę jesienną poprzedniego sezonu spędził w Skrze Częstochowa. Na drugoligowych boiskach zdobył pięć bramek i wiosną wrócił do Tychów z bagażem cennych doświadczeń. W końcu doczekał się premierowego gola na pierwszoligowych boiskach i jak sam teraz przyznaje, spora w tym zasługa półrocznego wypożyczenia.
Na pewno ogranie. To jest taka kluczowa rzecz, po co ja szedłem na wypożyczenie, żeby pograć w tej piłce seniorskiej i ograć się na tym poziomie centralnym w drugiej lidze. Więc to był mój główny cel, tego, ten cel się spełnił i przychodząc tutaj już miałem trochę większą pewność siebie, trochę więcej spokoju i, i takiego ogrania.
Współpraca z Podlesianką to nie tylko wymiana zawodników, ale i szereg innych korzyści.
Jesteśmy bardzo blisko siebie, te kluby są, są w linii prostej, naprawdę można powiedzieć usytuowane po sąsiedzku. To na pewno ułatwia całą, całą logistykę, bo i zawodnicy, którzy, którzy grają u nas, no, mieli dotychczas podobną, podobną drogę do, do, do pokonania. Jest nam również blisko do, do takiej pracy merytorycznej, która, do takiej współpracy merytorycznej, którą, którą również, również praktykujemy. Zarówno przedstawiciele G K S-u Tychy często bywają u nas na meczach, nasi przedstawiciele bywają na meczach pierwszoligowego G K S-u Tychy, także, także jest to, jest to, jest to, jest to, jest to ułatwienie na pewno. No i też jednak pokazujemy, że, że, że kluby po sąsiedzku mogą współpracować.
Młodzi zawodnicy mają w Katowicach od kogo się uczyć. Cały czas barwy Podlesianki reprezentuje były kapitan trójkolorowych Łukasz Grzeszczyk, który trzy miesiące temu trafił do klubu zasłużonych G K S-u Tychy.
Na koniec zapraszamy do udziału w naszym konkursie. Pierwsza osoba, która wskaże dokładną minutę, w której zostanie przeprowadzona pierwsza zmiana w drużynie G K S-u Tychy, otrzyma podwójne zaproszenie do strefy V I P na kolejne domowe spotkanie z Górnikiem Łęczna. Przypominam, że konkurs jest tylko i wyłącznie dla użytkowników subskrybujących kanał G K S Tychy T V. Ja już Państwu dziękuję za uwagę i do zobaczenia za tydzień.